Dzień dobry, witamy w kolejnym wydaniu Wieści Gminnej. Przed siedzibą Gminnego Ośrodka Kultury Oleśnica malowanie, wiercenie, stukanie. A to wszystko dlaczego?
Co się tutaj dzieje? Działamy lokalnie.
Działamy lokalnie.
Właśnie powstaje nasz kącik czytelnika z ławeczką spotkań. Tutaj przed, przed nami piękna szafka na książki, domek na książki. Powstaje już od kilku dni. Teraz powstają tutaj dzieła artystyczne, folkowe inspiracje. Każdy, kto przyjdzie, może od siebie coś tutaj namalować. A potem będzie odwiedzał to miejsce i z przyjemnością czytał książki i odpoczywał w naszym kąciku czytelnika.
Kącik czytelnika z domkiem dla książek i ławką spotkań to kontynuacja zeszłorocznego projektu Park Pokoleń i Tradycji z Akademią Ekologiczną. Przypominamy, że projekt ten powstał w ramach konkursu grantowego Działaj Lokalnie, finansowanego przez Polsko-Amerykańską Fundację Wolności, realizowanego przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce i Ośrodek Działaj Lokalnie, lokalna grupa działania Dobra Widawa. A my lotem błyskawicy przenosimy się prosto z Boguszyc do Ligoty Polskiej, gdzie swoje czterdziestopięciolecie świętowali artyści zespołu Zazule.
Z ogromną radością składam Wam serdeczne gratulacje z okazji jubileuszu czterdziestopięciolecia działalności artystycznej. Realizując swoje zamiłowanie, współtworzycie i pielęgnujecie najcenniejsze wartości kultury ludowej naszego regionu. Jednocześnie pragnę podziękować za owocną współpracę oraz promowanie gminy Oleśnica na festiwalach i przeglądach na scenach lokalnych oraz krajowych. Życzę Wam realizacji planów twórczych na dalsze lata działalności, licznych sukcesów artystycznych oraz pomyślności w życiu osobistym.
W Ligocie Polskiej jest jeden z kilkunastu kolorowych przystanków. Te kolorowe przystanki można odwiedzać, można odwiedzać, można robić sobie zdjęcia i zdobywać tytuł zdobywcy korony kolorowych przystanków gminy Oleśnica. Certyfikat z numerem jeden i nagrody odebrał już pan Mateusz. Gratulujemy i czekamy na kolejnych zdobywców. Szczegóły, jak to zrobić, na naszej stronie internetowej.
Pierwszy październikowy weekend to złota polska jesień. Jak będą wyglądać kolejne dni? O tym już teraz w prognozie pogody.